Hejo, hejo, witam się z Wami w kolejnym haulu z H&M-u. Dzisiaj również mamy propozycje takie bardziej elegancsze na wyjścia, plus jedna rzecz, która bardzo mi się podobała na stronie i stwierdziłam, że trzeba zobaczyć, jak ona leży na większych rozmiarach. Także przechodzę do pierwszej rzeczy. I pierwsza rzecz, zacznę dzisiaj od cekinów. To jest zwykła, prosta sukienka, cała cekinowa. Co mi się podoba, że te cekiny są w kolorze złotym. Świetnie to wygląda. Bardzo tak elegancko. Coś innego, bo rzadko kiedy kojarzę, żeby właśnie sukienki wychodziły w złotych cekinach. Zazwyczaj właśnie co niebieskie, zielone, właśnie czarne, srebrne, a tych złotych niewiele było, więc naprawdę od razu rzuciła mi się w oczy. Rozmiar 2XL i zaraz będziemy sobie mierzyć. Rzecz to jest sweterek, rozmiar XL. Zacznę może od składu. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj 52 poliester, 41 akryl, 4 wełna, 3 elastan. Skład mocno średni, a sweterek był dość drogi, bo kosztował chyba około 160 zł. To, co ma takiego wyróżniającego, to ten tutaj przepiękny kołnierzyk ze strasu, czyli z takich delikatnych cyrkonii. Jest to dość ciekawe, bo nie trzeba będzie nosić, że wiecie, żadnej biżuterii na szyi. Natomiast sam sweterek jest dość prosty. Kolor to taka ciepła biel. Tutaj takie nie do końca fajne rzeczy się dzieją, jak na sweter za takie pieniądze. Następna rzecz, rozmiar XL. I to jest taka bluzeczka z ozdobnym elementem na dekolcie. Tutaj z taką jakby podkówką, z takim srebrnym elementem. Materiał, no to jest poliester i to jest taki świecący poliester, jeśli chodzi o materiał. Natomiast wydaje mi się, że świetnie będzie współgrał z rzeczą, którą Wam zaraz pokażę. Także to jest bluzeczka, rozmiar XL. Ona występowała też w innych kolorach, ale czarny będzie pasował do zieleni. A w zieleni wzięłam satynową spódnicę. Szczerze powiedziawszy, myślałam, że będzie troszkę bardziej ciemniejsza. Natomiast ona jest taka dość jasna, jak na butelkową zieleń. Bardzo się błyszczy ten materiał. Rozmiar 2XL. Rozmiar 2XL, także mamy sobie taką spódnicę. Ona będzie taka, myślę, że za kolano. Więc się współgra dobrze z tą bluzką, a do tego sweterka wzięłam tą samą spódnicę, również satynową, tylko w kolorze czarnym i to jest XL-ka. Szczerze powiem Wam, że ten materiał jest dość cienki i porównując na przykład do tych spódnic z CIA, które mierzyłam, no to jakość jest bardzo No to jakościowo bardzo się różnią. Te z H&M-u wyglądają na dość tanie i niekoniecznie ładne. W pasie jest tylko gumeczka, także mamy XL i XXL, bo to jest ta sama spódnica w dwóch innych kolorach. Zobaczymy, który rozmiar lepiej leży. I ostatnią rzeczą, jaką mam, to jest taki kożuszek barankowy. On kosztował 260 zł. Taka kurtka a la biker, ramoneska, tylko właśnie z wykończeniem barankowym. Przemiły materiał, ja jestem zakochana w tym roku w tych barankach. Naprawdę wszystkie mi się podobają i okazuje się, że jest to bardzo, ale to bardzo wygodne. Nawet chodziłam w nich w deszcz i nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle, ten materiał aż tak nie namaka, jest ok. Ta kurteczka również ma podszewkę w środku i jeśli chodzi o rozmiar, to ja mam XL. No i bierzemy, i tak naprawdę bierzemy się za mierzenie, bo dzisiaj to tyle. I zacznę sobie od bluzeczki. Jeśli chodzi o materiał, to jest bardzo elastyczny, natomiast dużo tego materiału się zbiera. Nie wiem, czy to kwestia rozmiaru, czy takiego wykończenia tej bluzki. Ten element tutaj bardzo ładnie wygląda, podkreśla sobie biust, świetnie wygląda, natomiast sama bluzka w sobie wydaje mi się, że nie jest warta zainteresowania. Przede wszystkim przez materiał. To jest taki materiał, w którym naprawdę będziemy się po prostu cały czas pocić. I pomimo, że cena była dość atrakcyjna, no to niestety, ale sama bluzka nawet nie jest warta tej ceny, za którą została wystawiona. Także tak się prezentuje bluzka. No, sam element i w sobie zamysł jest świetny, natomiast dobór materiału no niekoniecznie. I z tyłu bardzo się marszczy, jeśli chodzi właśnie o miejsce stanika. Niestety rozmiar, ale jest sporo za duży, jak możecie zobaczyć. Więc ja ją sobie tutaj tak chwycę delikatnie. Kolor jest ładny, ale wydawało mi się, że będzie dużo ciemniejsza. Jeśli chodzi o sam zamysł spódnicy, to uważam, że długość jest idealna. Tutaj po bokach ma rozcięcia, więc to też jest świetne. Natomiast sama spódnica w sobie wygląda bardzo tanio i tego nie da się ukryć. Widać, że ta spódnica jest z takiego dość taniego materiału. Nie wygląda tak elegancko jak takie satynowe spódnice, tylko rzeczywiście wygląda bardzo cieniutka. No ta gumeczka jest świetna, natomiast rozmiar jest dużo za duży, więc chyba ta XL-ka też będzie za duża. Przechodząc do sweterka, jest naprawdę bardzo ładny, ta aplikacja jest przepiękna, natomiast wydaje mi się, że nie jest wart swojej ceny. Mogę się <laughs> troszkę czepiać, ale rzeczywiście on wychodził dość drogo i za ten skład No niekoniecznie, no niekoniecznie. Plus mi od razu w oczy rzuca się tutaj taka niedoróbka, że te cekinki się jakoś tak dziwnie kończą. Tutaj jest jeszcze szew, nie wiem, czy dało się to inaczej wykończyć, ale w tej cenie bym tego oczekiwała, żeby jednak takie rzeczy nie rzucały mi się w oczy. No, samo to tutaj, jeśli chodzi o tą ozdobę, wygląda przepięknie, natomiast rzeczywiście w tej cenie mogłoby jeszcze coś siedzieć, na przykład na rękach też mogłyby być jakieś takie wykończenia tym sztrasem. Jakość jak na tą cenę. Mam taki sweterek i jak możecie zobaczyć, popatrzcie, co się stało z tym materiałem, właśnie z takim składem, który teraz mierzę właśnie po 2 latach użytkowania swetra w sezonie. Już pomijam fakt, że dwie perełki były już doszywane, bo się odczepiły i zrobiła się dziura, zresztą tutaj widać, akurat ta była doszywana i bodajże z tego co pamiętam ta. No to popatrzcie, jak wygląda ten materiał. Więc ten skład, który właśnie mierzę, no to tak będzie wyglądał za rok. Za rok może troszkę mniej, ale za 2 lata już na pewno. I wydaje mi się, że w tej cenie nie warto, pomimo że sam sweter bardzo mi się podoba, szczególnie kolor i bardzo podoba mi się kolor i bardzo podoba mi się to wykończenie. Rozmiar XL również jest za duży, więc tutaj pokusiłabym się o L-kę. Czarna bardziej mi się podoba, natomiast ten materiał jest taki wyjątkowo bardzo świecący i wydaje mi się, że te satynowe spódnice na przykład w CGA, które mierzyłyśmy, dużo lepiej się prezentowały. Natomiast bardzo podoba mi się krój tej spódnicy. Krój jest bardzo dobry dla osób plus size. Rzeczywiście ta długość, te rozcięcia po bokach bardzo dużo robią i sama w sobie spódnica bardzo mi się podoba. Świetnie się prezentuje. Cenowo 80 zł, więc jak najbardziej byłabym na tak. Natomiast no nie wiem. Szybciej zdecydowałabym się na czarną niż na tą zieloną, chociaż jeszcze pooglądam się oczywiście przy montowaniu. Rozmiar L myślę, że spokojnie będzie odpowiedni, szczególnie że ta gumka pewnie pod wpływem noszenia też później będzie się naciągać. No, bardzo podoba mi się krój, natomiast nie do końca podoba mi się jakość materiału. No i drodzy Państwo, jestem cała w cekinach. Uwielbiam mierzyć takie rzeczy. O dziwo, szczerze, nie przeszkadza mi długość tej sukienki. Wydaje mi się, że ta długość jest odpowiednia. Sukienka ma krój takiej, no takiego worka troszkę. Rękawki są też odrobinę szersze na dole. Ona jest właśnie taka do siedzenia przy stole. Jak będziemy jadły, to rzeczywiście nie będziemy się czuć w niej źle przez to, że ona jest taka obszerniejsza. Chociaż może być to kwestia rozmiaru, sama nie wiem, czy pokusiłabym się o rozmiar mniejszą. Jest dość ciekawa. Cenowo tak samo około 160, 170, 160 zł.
No i bardzo podoba mi się kolor tych cekinów. Rzeczywiście złoty kolor cekinów dodaje takiej elegancji, jest to coś bardzo ciekawego. Jeśli chodzi o drapanie, nic tutaj nie drapie. Bardzo dobrze są wykonane te rzeczy z cekinów w H&M-ie. One mają podszewkę, widać, że jest to przemyślane, ponieważ żadnego cekina nie czuć na ciele. Spokojnie można to nosić na gołe ciało i czujemy się w tym dobrze. To, co mi osobiście przeszkadza, to wycięcie tutaj. Ten dekolt, no tak nie do końca. Wydaje mi się, że tutaj jest troszkę za szeroko wycięte, ale to chyba kwestia tylko mnie. Ja bym to zrobiła bardziej tak zabudowane. Ja bym to zrobiła troszkę bardziej zabudowane, natomiast to już jest sprawa indywidualna. No bo z tyłu no nawet nie wygląda tak źle. Z tyłu ma zapięcie na zamek oraz dwie haftki. Ja tych haftek już nie zapinałam, zapięłam tylko zamek. Bardzo komfortowa, bardzo przyjemna. I ostatnia propozycja na dzisiaj to jest kurtka biker. I to jest kurteczka barankowa, kożuszek. Co mogę powiedzieć? W porównaniu do tej, którą mam i którą Wam już pokazywałam, to zdecydowanie lepiej się czuję w tej, którą mam. Bardzo podoba mi się sam zamysł kurtki, natomiast jakoś tak wydaje mi się, że w tych rękach, że sama kurtka jest taka dość obszerna, natomiast rękawy są dość ciasne i przez to, że jest tyle materiału, no to jakoś tak ciężko tutaj, ciężko się żyje w tej kurtce. Nie wiem, nie wiem, jakoś wydaje mi się, że nie pasuje do mojej sylwetki, że wyglądam bardziej masywnie, a do tego ma bardzo krótkie rękawy. Ma bardzo krótkie rękawy, co mnie osobiście denerwuje. One są tutaj podwinięte, ale to jest jakby zszyte i nie da się tego rozłączyć, więc dla mnie ma za krótkie rękawy, kieszenie boczne. Nie wiem, ja się tak nie do końca odnajduję w tej kurtce, pomimo że sam zamysł bardzo mi się podoba. Nawet bym się pokusiła o rozmiar mniejszą, bo tutaj mam naprawdę sporo luzu, natomiast wtedy w rękach już nie ma szans, żeby do niej wejść, szczególnie że mam na nią narzuconą, pod nią mam tylko bawełnianą bluzkę, a czuję, że te ręce są takie dość opięte, ponieważ w rękach jest również podszewka. No i to powoduje, że no niestety przy masywniejszych rękach te ruchy są bardziej ograniczone. To by były propozycje na dziś. Dajcie znać, czy coś wpadło Wam w oko i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!